No, witam serdecznie, Luko z tej strony. Zapraszam Was na recenzję filmu. Gry. Nie recenzję filmu. Będą recenzje gry, filmów, ale nie wiem kiedy. Muszę się zastanowić, jak ja mam to napisać. Dobra, to taka chwila sprostowania. Oczywiście witam na recenzji Forza Horizon. To nie jest profesjonalna recenzja gry, od razu mówię. Dlatego jest taki tytuł. Nieprofesjonalna recenzja gry, tylko po prostu moje odczucia w stosunku do gry. Dobra. Zaczniemy od tego, bo to już drugi raz materiał nagrywałem, bo przedtem, no niestety mi się nie nagrał dźwięk. Mam nadzieję, że teraz się nagrał dźwięk. Bardzo dziękuję przede wszystkim za miniaturkę od Skibiego. To jest mój moderator, który wszystkie miniaturki robi. Jeżeli ktoś ma ochotę troszeczkę odpłatnie do niego napisać, to zapraszam. Tak, przede wszystkim mała recenzja. Nie będzie dzisiaj gier, nie będzie dzisiaj gry, ponieważ dzisiaj troszeczkę inaczej będziemy grali. A mianowicie będzie tak, trochę recenzji. Trochę taki długi wstęp widzę. Muszę się nauczyć trochę mówić więcej, mniej. Tak. Może trochę o fabule. Gramy, oczywiście to jest, raczej, to jest rodzaj gier, to rodzaj gry, to jest wyścigowy, Puarka Nolit, czyli taki, że nie, to nie jest tak jak na przykład Assetto Corsa, że rozbijamy samochody. To jest taki typu troszeczkę trochę Need for Speedowy, trochę Need for Speed, tylko trochę z lepszą fabułą. Powiem wam, że dużo lepsza fabuła jest w Forzie Horizon niż na przykład Need for Speedzie. Bardziej mi się podoba. Jesteśmy, trochę opowiem o tym, gdzie wylądowaliśmy. Wylądowaliśmy w Meksyku. Jest to gra, I wylądowaliśmy w Meksyku i mamy, tak jakby powiedzieć, tak jak w każdej Forzie mamy jakiś pokaz. No, pokaz miałem na myśli. I gramy sobie i sobie wyścigi wygrywamy. Mamy kilka rodzajów wyścigów, między innymi sprint, wokół siebie, wokół normalny taki jak...
Alright, don't panic, but I think I'm onto something big with this latest car rumour. Start having a sniff around the festival. Keep quiet about it, yeah?
Poczekajcie sekundę, sobie zrobię, spróbuję. Wokół właśnie jesteśmy właśnie w Meksyku. Dobra, trochę się będę tłumaczył, bo trochę dawno nie nagrywałem recenzji. Dawno nie nagrywałem recenzji, wiecie? I dlatego tak trochę będę... Podoba mi się... O, przy okazji sobie zrobię tu troszeczkę. Podoba mi się w tym. Poczekajcie, ja muszę sobie trochę na myślach to zrobić. Co mi się podoba w tej grze? Grafika mi się podoba w tej grze. W tej grze mi się bardzo podoba grafika. Na moim RTX-ie, no ja mam RTX 1060, jak o ile pamiętacie. Gra bardzo dobrze chodzi. Powiem wam, że super gra. Co jeszcze powiem? Dźwięk jest fajny. Dźwięk bardzo udźwiękowiona jest dobrze, bardzo dobrana muzyka. Ja niestety na prawach autorskich nie mogę wam puścić dźwięku, bo od razu mi tam wyskakuje, że są prawa autorskie. Właśnie, a propos tego, dobra gra do streamowania. Tak, dobra gra do streamowania. O, bardzo dobra, bo wycisza muzykę. To jest akurat dobrze.
Duża mapa jest, dużo wyścigów jest. Jak zobaczcie ile jest wyścigów. Bardzo dużo wyścigów jest. Niektóre już zrobiłem, niektóre nie. Jestem tak w 90, tak w 70% gry, ale już mogę coś o niej powiedzieć. Nie wiem, jak jest zakończenie. Powiem wam, ja bardziej jak gram, to bardziej gram, żeby sobie pojeździć na wyścigach. Jak nie wiecie, gram na padzie. Bardzo dobra gra na pada, w odróżnieniu od Need for Speeda. Można grać bez problemu na padzie, na kierownicy. A na co wyszło? Na co wyszła ta gra? Oczywiście na Xboxa. Ja gram w wersji PC-owej. I nie wiem, czy w tej, jak będzie ta recenzja, czy już wyszła, czy wyjdzie dopiero na PlayStation. Piąteczkę. Nie wiem, czy teraz wyszła, czy już wyszło, bo wiem, że ma wyjść na PlayStation. Ciekawe, jak to będzie wyglądało graficznie. Ja i tak jestem PC-ciarzem, więc to mnie tam trochę wojny konsolowe mnie nie obchodzą. Chociaż z drugiej strony trochę bym powiedział na ten temat, ale to na następny materiał, może coś jeszcze nagram czegoś innego. Może też w Forza Horizon zagram, bo mam dzisiaj ochotę sobie pojeździć troszeczkę. Co jeszcze wam powiem? Co jeszcze wam powiem takiego ciekawego? Oczywiście gra z jednej strony jest bardzo zoptymalizowana, ale z drugiej strony też ma swoje bugi z sprzętem. Tak, na 1060 przy ustawieniach Ultra Full HD no niestety pojawiają się glitche. No niestety, bo to też jest tak, że to też jest trochę wina sprzętu mojego, bo ja nie mam ray tracingu. Tak, nie mam ray tracingu, bo to jest GTX. Nie, RTX. RTX 1060, więc on nie ma niestety. Ale to też jest moja wina, że tak chciałem zobaczyć, czy jest w ogóle, jak jest zoptymalizowana. Optymalizacja jest dobra, równe 60 klatek mam na PC-cie.
Więc bardzo dobrze jest zoptymalizowana. Jakość grafiki bardzo mi się podoba. Dużo lepsza jest jakość, no porównywalna jakość grafiki do Forza Horizon 4. Mam akurat obie gry, to więc wiem, jak to wyglądało na tym. Tylko mi się bardziej podoba na przykład w Forzie Horizon 5, że jest bardziej zoptymalizowana, bo jest optymalizowana bardziej. Co do gameplayu, nie ma. Jeżeli ktoś gra, właśnie, kiedyś były zarzuty w Forzie Horizon, że trzeba dużo grać, że trzeba dużo farmić. No powiem wam, że ja aż tak nie farmiłem. A mam na przykład Lamborghini, mam inne gry. Mam ponad 1 700 000 i to jest to. To jest gra, która jest... Powiem wam tak, jeżeli lubicie samochodówki, to i tak będziecie farmili, i tak będziecie farmili pieniądze, żeby mieć jak najszybciej. Bardzo dobra gra na kierownicę, bo wiem, bo już widziałem, jak ktoś inny jeszcze grał na kierownicy, kolega akurat grał na kierownicy, też jest bardzo fajnie wygląda. A poza tym, co jeszcze powiedzieć? Oceniam ją bardzo dobrze. Ja nie daję ocen w ogóle, ale... A, jeszcze powiem wam, że menu mi się podoba. Jest to typowa dobra gra Microsoftu. Przede wszystkim nie wiem, jak to na Xboxie chodzi, ale na PC fajnie chodzi. Na takim sprzęcie takim jak ja mam, czyli 1060 drugiej generacji Ryzena. Bez problemu ta gra chodzi w 60 FPS-ach. A, ma czasami dropy. Takie lekkie dropy, bo dropy w sensie face FPS. To troszeczkę ma czasami, ale to tam czasami raz na jakiś czas się zrobi. Ale ma głównie 60, 58, więc bez problemu można grać. Bardzo polecam w ogóle przede wszystkim tą grę. Jeżeli potrzebujecie coś poza Need for Speedem, a wyścigówką, Ja jestem akurat osobą, która lubi wyścigówki bardziej niż na przykład FPS-y ostatnio, bo lubię bardziej sobie to jest, ale to jest ogólnie gra. Gra potrzebuje, za pamięci gra potrzebuje konta na Microsoftie. No więc tak, za pamięci powiem. Dobra gierka. Co jeszcze tam powiedzieć o niej? Czy fabuła mi się podoba? Troszeczkę fabuła mi się bardziej podobała w czwórce. Bo tutaj nie jest wszystko, powiem wam trochę tak mały spoiler, że nie wszystkie wyścigi są odblokowane od razu. Więc to trzeba troszeczkę pograć. Ale to się szybko zgrywa. Będę wracał częściej do gierki. Dobra. Gra jest z 2016 roku. Czy troszeczkę gierka jest starsza? No dobra, okej. No trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie, łapeczkę w górę, do usłyszenia. Wiem, troszeczkę monotonnie było. Trochę teraz edit. Wiem, że troszeczkę monotonnie opowiadałem, ale ja dopiero wstałem, dopiero jest 9:00, więc trzeba troszeczkę się skupić na innych gierkach. No trzymajcie się, hej wam!